Ostateczny test. Tutaj zobaczcie, ile nawalczyłem. Nie będę wam tego pokazywał, jak tutaj z tym walczyłem, ile aerografów użyłem do tej walki nierównej. Powiem wam tylko tyle, że w tej chwili tutaj w dziewięć tysięcy jeden jest dysza zero dwa. Igła też jest zero dwa, zero dwa i zero dwa. I albo miałem skopane dwie farby Italeri i Hatake, a teraz idzie y, M I G. To już jest broń ostatecznej zagłady. <laughs> Jeżeli to, to nie wyjdzie, to znaczy, że coś jest nie tak z tą dyszą zero dwa. Nie ma sensu kupować kredensu, dysza zero dwa moim zdaniem jest do dupy. E, to był najkrótszy test, <laughs> jaki dzisiaj zrobiłem. Poprzedni film trwał dwadzieścia minut, ale go nie będę wrzucał, bo no jest bez sensu. No. E, powalczę jeszcze z tym trochę. Nie wiem, może trzeba troszkę. Dobra, dzisiaj już nie. E, taki krótki filmik wrzucam. Życzę Wam miłej nocy i werdykt jest taki, że coś z dyszą zero dwa jest nie tak. Trzy farby były. Tutaj macie, sami zresztą widzieliście, co się dzieje tutaj z tym sprzętem. E, może faktycznie powinienem to jeszcze rozcieńczyć. Dwie krople rozcieńczalnika na jedną kroplę farby.
Sami widzicie, za bardzo rozcieńczone jest. Ewidentnie coś z dyszem jest. Jutro jeszcze popróbuję. Miłej nocki życzę.